Kamila, zapalarka była, teraz jest waga, zawsze można zważyć, ile co waży.
Zważ zwłoki. <laughs>
Prochy. Prochy będziemy ważyć, może sprzedamy na gramy. A waga, słuchajcie, wiecie, kuchenna ile kosztuje? Tylko 35 zł. Tylko 35 zł ta waga.
8.
Nie, 38, zobaczcie, ja już tak czaruję was, że zapominam cenę. 38. Jelita.
Madzia nie te oksy wzięła.
No nie te okulary, mam jeszcze chora, też nie do końca zdrowa. My tu Milenkę już zarazimy całkiem.
Nie pójdę.
No pada mi czasami tam. Starość nie radość.
Słuchajcie, teraz tak, mamy kosmetyczkę męską. I kosmetyczka jest po 8 zł. Taka, o, maluśka.
Na drogę.
Proszę bardzo.
Nawet słuchajcie,
Nie mogę jej zapiąć, bo tu jest ten i nie jest zablokowane, ale tak wygląda. Męska kosmetyczka, ona jest dosyć duża, słuchajcie. Męska kosmetyczka 8 zł. Pani pokazuje. Piszemy kosmetyczka.
narty chciałam powiedzieć, dobrze. Do pieczenia ryby na grillu. Nawet na ruszcie. O, na ognisko różnie też możemy i róż zrobić nad ogniskiem do pieczenia ryby, ale nie tylko ryby, bo to nie musi być na rybę. Może być też nawet na kanapki, czy na cokolwiek, taki chrupiący chlebek z serem nawet. Można też między to włożyć. No ja już was czaruję na to. Narty dla ryb, proszę bardzo. Pani Karolina. A jak narty, to i Milenka ma też te...
Tak, do polania mam coś.
Tak, bo trzeba popić po tych nartach.
Słuchajcie, miało być 6, jest 5 szklaneczek plastikowych i one są za 15 zł. Coś takiego, plastikowe, super sprawa. Mieliśmy jeszcze kieliszki, ale one poszły.
Daj mi dwa te do lodu.
Tak jak Angelika mówiła na ostatniej transmisji, nie wiemy dlaczego, bo karton jest na 5, a pisze, że jest 6.
Nie, Karola nie chciała tego.
Nie. No Karolina, no już się ucieszyłam.
A już się cieszyła.
No aj.
Szklaneczki plastikowe, 15 zł, 5 sztuk.
I do tego słomeczki za 3 złote. Są kolory. Zobaczcie, jakie ładne. I co najważniejsze, biodegradowalne to nie jest plastik. Ten tak teraz nie chciałaś nart.
Dostałam info, że to jest
No widzisz, no nart nie, ale do ryb możesz wziąć.
A mamy jeszcze czy nie?
A to jest zawsze dobre też, słuchajcie, jak mąż wraca z pracy, znaczy się z pracy, no wyjeżdża gdzieś na integrację, to potem jak wraca nie taki, to tak.
Słomki biorę. Biorę, ale co biorę? Kama.
Ale co, kama?
kubki plastikowe.
Aha.
Kubki plastikowe, super. To wiecie, to tak zawsze z backhandu można.
Słomki, Karolina, nie ma już słomek ani kubków.
Słomki.
Kubków nie ma, słomek nie ma. Słuchajcie, zostały nam 2 sztuki tych foremek. Dostajemy informację od naszych klientek, że jest zajew fajna sprawa. Więc dwie ostatnie po 4 zł.
Dziewczyny, można tak zrobić drinka, tutaj to wziąć ten, wlać, zamrozić i można sobie pociumciać. <laughs> I takie do ciumciania mogą być. Z kolą, z mirindą albo soczkiem pomarańczowym.
Mam słomki, Karolina się pyta.
Ma.
Ma. Ma Karolina. Foremki 2 razy Dorota KN.
Foremki.
Dziękuję bardzo.
Dorotka, wiedziałam, my wiemy, co lubimy.
A! Mam takie fajne patyczki do lodów.
Mieszania drinków.
Nie ma już foremek. Czy jeszcze nam zostały jakieś foremki?
Nie, wszystkie poszły.
Nie, ja wzięłam dwie ostatnie. Już nie mamy tych foremek.
Wszystkie poszły.
Mieliśmy naprawdę bardzo dużo tych foremek.
Wszystkie poszły.
Tak.
Takie mam patyczki, flamingi, bardzo ładne, po 8 zł i tu jest ich 10 sztuk.
I też można zrobić sobie z nich takie mrożonki.
Ja będzie ciąciać.
<laughs> No.
<laughs> Także jakby ktoś miał ochotę, patyczki, flamingi, toszki, toszki.
O, i to też można zrobić takie lodowe, takie do ciumciania.
No nie, z tego do ciąciania nie zrobisz.
No jak nie, bo jak tutaj tam wlejesz coś wody, to włożysz, zamrozisz i można pociumciać.
Magda to nawet flamingi wyciągała. 8 zł.
Bierz ta, bo to jest ostatnie, więcej nie będzie tych flamingów. I jeszcze na górze można sobie zrobić taką parasoleczkę, wiecie, takie flamingi pod parasolami. I mam kubeczki takie ładne z tacuszką i zobaczcie, z łyżeczkami. Na poranną kawę z mężem. Kubeczek, łyżeczka. No niestety cukierniczki tutaj nie ma w zestawie.
I łomżynia do tego.
I łomżynia. Tak, no, bo z żubrem najlepsze. Nie no, żubra tutaj tak nie. To jest na kawę. Na poranną kawę z mężem. Bądź z teściową. Kto jak woli. Nie powiem, co się dzieje poza kamerą, bo ja tu pięknie tak, jak ta paździochowa, gdzie mój beret? Pięknie wam sprzedaję, słuchajcie, fajny jest ten zestawik, naprawdę warto. To jest ostatnia sztuka, jaką mamy.
19 zł.
19 zł, słuchajcie, fajne jest. To tak samo jak były te miseczki, słuchajcie, na dipy, na różne tam sos, ewentualnie tam małą przegryzkę, tak samo i kubeczki fajne są. Bierzcie kubeczki. Kamila, jesteś po prostu boska. Ja ci pomogę go zakopać.
Beret powiedział.
Już zakładam.
Jej lepiej w berecie idzie.
<laughs>
Dobrze, że jest Madzia, bo my dzisiaj jesteśmy z dead. Słuchajcie, świeczuszki.
Beret czyni cuda.
5 samochodów.
Magda, gdzieś jest opakowanie do niego.
Bardzo ładnie się prezentują. Mieliśmy dużo ich przecież, nie tych kubeczków, żeśmy sprzedały, no.
Tak.
Tak, został ostatni.
Fajnie się. One są duże kubeczki, ja lubię w takich dużych kubkach pić kawę, bo
Nie, na dole gdzieś, Magda, wiesz, tam.
Naprawdę
takim małym z rana to ja się nie napiję.
pojemnościowo są duże.
Ja z rana kawę muszę mieć w wiaderku, a wiaderek nie mieliśmy jeszcze.
Nie.
5 sztuk samochodzików to są świeczki, słuchajcie, i one kosztują 4 zł.
Tam gdzieś, dobra.
Zaraz wam pokażę balony, bo są bardzo fajne. Angela miała ostatnio nadmuchane te baloniki, one naprawdę świetnie wyglądają. Baloniki mamy, ile jest sztuk w paczce? 4.
4 i napis par.
A, 4 baloniki i napis party. I one są po 4 zł.
4 zł.
4 balony.
Jeszcze się przypił tą szklankę.
Jaką szklankę?
Z powrotem jest w tym kartonie ta szklanka postawiłam. Tak, pokazywałam.
Pokazywano. To ty chcesz te kubeczki, Kama, czy nie? Bo teraz już nie wiem. Jak chcesz nas, no to spoko, nie? Baloniki 4 sztuki w opakowaniu, napis party do tego jeszcze.